Nazywam się Cezary Andrzejczyk, to jest Biznes Focus, a zawsze u mnie w programie, i dziś nie jest inaczej, tematy bardzo interesujące zarówno dla tych, którzy interesują się biznesem stricte, ale też światem technologii, bo te, te dwa światy oczywiście bardzo ściśle się przenikają. A mój gość, mam nadzieję, będzie próbował odpowiedzieć nam na pytanie, co dzieje się, jeśli chodzi o technologię blockchain, bo to, że teraz wszyscy mówią A I, to już wiemy. Jacek Figuła, szef sprzedaży Billon Group, jest gościem Biznes Focus. Bardzo Ci witam serdecznie. Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Jacek, yy, rozmawialiśmy sobie trochę przed programem, że taki straszny hype na to A I, wszyscy o tym mówią i już nie tylko yy, jako ciekawostka, że w mediach o tym piszą, mówią, komentują, ale też w biznesie jest poruszenie, no bo jak to teraz zrobić, żeby to wykorzystać, ten trend dla siebie, dla swoich korzyści, ale też żeby być ostrożnym i uważnym, jeśli chodzi o zagrożenia, które technologia niesie, bo oczywiste jest, że zagrożenia są. A jak ty na to patrzysz z punktu widzenia człowieka, który od paru ładnych lat zajmuje się wdrażaniem rozwiązań opartych na blockchainie?
No powiem Ci szczerze, że jak zapytałeś mnie o to połączenie A I z blockchainem, to, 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 to doceniłem no, głębię pytania, bo dwie technologie, które są na bardzo wysokim hypie cały czas, A I jest dużo bardziej rosnący, no bo się dzieje, dzieje dużo, no i pobudza wyobraźnię. Ludzie rozumieją mniej więcej, co to znaczy mieć system sztucznej inteligencji, bo wiedzą, co to jest inteligencja, dokładają do tego sztuczna, wyobrażają sobie konsekwencje. Natomiast jak, sobie, jak rozmawiamy o blockchainie, trudno sobie wyobrazić, co to jest ten blockchain. Jest to dosyć trudne, trudne pojęcie. Technologicznie jest bardziej zaawansowane, znaczy nie wiem, czy technologicznie, ale koncepcyjnie jest bardziej zaawansowane dla normalnego odbiorcy. A technologie obydwie są niesamowicie komplementarne. I mogę o tym powiedzieć, że są, że są komplementarne na, na pewnym ciekawym przykładzie. Wyobraźmy sobie na przykład firmę, która chce utrzymywać relacje z klientami. I teraz ten proces składa się w dużym uproszczeniu z dwóch elementów. Pierwszy element to jest element przygotowania tej korespondencji, tej komunikacji. A drugi element jest elementem przekazania tej korespondencji klientowi, podpisania ewentualnie bądź wykonania jakiejś akcji na tym, na tej korespondencji, potwierdzenia, że ją odebrał, odczytał, tego typu rzeczy. I teraz pierwszy element, no to jest idealny element, który należałoby, można byłoby zautomatyzować. No najlepsze, najlepiej byłoby, gdyby to człowiek zrobił, no ale oczywiście chcemy coś przyspieszać i tam. Dlatego zaprzęgamy sztuczną inteligencję. Po co? Po to, żeby coś zebrać, jakieś dane, przeanalizować, stworzyć jakiś dokument, odebrać od klienta ewentualnie jakieś tam pismo ręczne czy komputerowe, przeczytać to w sposób automatyczny, zoceerowany do jakiegoś systemu właśnie A I-owego. Ten system przygotuje nam wtedy, powiedzmy, umowę, albo regulamin, albo jakiś inny dokument.
I teraz mamy ten dokument, sztuczna inteligencja zrobiła co, co powinna zrobić. A, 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 a jaki powinien być następny krok? Powinniśmy wysłać go w sposób jaki zaufany, pewny, nie budzący wątpliwości co do czasu wysłania, co do źródła pochodzenia, co do integralności tego dokumentu, jego niezmienności. I teraz do tego się idealnie nadaje blockchain. Czyli widzimy taki łańcuch proces, procesu biznesowego, gdzie najpierw zaprzęgliśmy A I, a potem zaprzęgliśmy blockchain. I tak naprawdę to, to co opowiedziałem przed chwilą, ten przykład, to jest nic innego jak komercyjne wdrożenie jednego z naszych klientów, jednej z największych firm energetycznych w Polsce, firmy Tauron na południu Polski. Firma Tauron od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego w, przygotowywuje w ten sposób dokumenty dla swoich prosumentów i wysyła dokładnie w ten sposób te dokumenty do klientów indywidualnych, do, do, do prosumentów za pośrednictwem tego blockchaina permissioned, czyli za zezwoleniem, który stworzyliśmy razem, razem dla nich.
No właśnie, bardzo ciekawy przykład, jak widać, może działać i mieć zastosowanie w codzienności biznesowej jednej firmy, ale pewnie i w wielu innych firm. Ale jak spojrzymy na to, co powiedziałeś, skomplikowany czy zaawansowany poziom koncepcyjny, ale też realizacyjny tych dwóch technologii, no to na tym poziomie pierwszym, gdzie człowiek styka się nawet z samą nazwą i mówi sobie, a, sztuczna inteligencja, no to znam z filmów, z książek i już są konotacje jakieś.
Tak jest.
A myśli o blockchainie, mówi Bitcoin, blockchain. Wciąż mamy chyba podobny przykład jak sprzed lat, gdzie ten blockchain się zaczął pojawiać, zaczął wchodzić w rozwiązania biznesowe w wielu bankach i innych instytucjach i ludzie się zastanawiali, i to nie tylko zwykli obserwatorzy, którzy chodzą po ulicach, ale też ludzie często z biznesu zastanawiali się, z czym tak naprawdę ten blockchain się je. Czy to nie jest dla nas zbyt skomplikowane? Jakieś rejestry, jakieś bloki rejestrów, jakieś, jakieś dane gdzieś przechowane, niby podobno bardzo bezpieczne, ale z drugiej strony, czy ja to jestem w stanie zrozumieć? Czy ja chcę to zrozumieć? A dzisiaj co? Niewiele się od tamtego czasu zmieniło, nie posunęliśmy się do przodu w tym rozumieniu i wolimy tą sztuczną inteligencję, która z jednej strony nas trochę przeraża, z drugiej strony mówimy sobie, ale mnóstwo będzie teraz wspaniałych okazji nowych i korzyści dla biznesu i dla nas personalnie, a blockchain trochę odchodzi w zapomnienie. Przecież nie może odejść w zapomnienie, no bo jaka inna technologia będzie powodować chociażby bezpieczeństwo danych i przechowywania danych?
Słuchaj, no genialnie to opowiadasz, no bo nie ma innej ścieżki. Świat, tele, świat informatyki rozwija się w tym kierunku, w którym się rozwija i możliwości intelektualne, jakie ludzie wkładają w systemy informatyczne, pozwalają rozproszyć te, te te systemy i pozwalają jak gdyby odseparować dane od administratora danych, czyli te dane zaczynają być coraz bardziej pod naszą kontrolą. To nawet Unia Europejska teraz bardzo fajnie zaczyna myśleć o tym, żeby wprowadzić regulację eIDAS dwa zero, która modyfikuje dotychczasową tradycyjną technologię albo tradycyjne myślenie o zarządzaniu danymi do tak zwanej suwerennej tożsamości. Do suwerennej tożsamości, czyli do takiej tożsamości, która jest pod własnością, pod kontrolą obywatela, każdego z nas. Czyli moja tożsamość jest pod moją kontrolą. Jedynie co, ona jest nadana mi przez moje państwo, przez, jak jestem obywatelem Polski, przez Polskę, dostaję tą tożsamość i państwo jest gwarantem, że ta tożsamość jest przechowywana bezpiecznie gdzieś w rejestrze państwowym i tylko tyle. Później to, co ja z nią robię cyfrowo, to jest moja sprawa i każdą, każdy dokument, każdą daną, którą posiadam, każdy token, który posiadam, mogę weryfikować, mogę sprawdzać, mogę przekazywać. Jestem jej, jego posiadaczem. Ale to, co powiedziałeś na początku, że czy, czy się uprościło? No uprościło się bardzo. Bo wracając do tego przykładu Tauronu, no oprócz tego, że Taur, Tauron powiedział swoim klientom, prosumentom, słuchajcie, będziecie otrzymywać korespondencję na bardzo bezpiecznym narzędziu, które się nazywa blockchain, to nic więcej im nie zmienił. To jest nadal bardzo prosty sposób. Do, otrzymują od e, operatora energetycznego w ten sam sposób e, różnego typu kod dostępu do, do dokumentu.
Mhm.
Dokument wprawdzie nie jest przechowywany ani w Tauronie, ani na, na, na serwerze poczty, tylko właśnie w strukturze rozproszonej, która jest zabezpieczona poprzez to właśnie rozproszenie i poprzez bardzo ciekawą kryptografię, ale klient tego w ogóle nie widzi. Natomiast robiąc odpowiednio projekt z nami i konsultując to z prawnikami, konsultując to z Urzędem Regulacji Energetyki, doszli do wniosku, że to jest tak bezpieczne i tak zgodne z regulacjami i, i, z, i z prawem polskim i europejskim, że tą właśnie zaletę tego, tej technologii należy wykorzystać i uprościć dla klienta, oferując to swoim klientom.
Kolejny mm, ciekawy przykład i em, sposób zastosowania blockchainu. I fajnie, że o tym powiedziałeś. A teraz spróbujmy chwilę porozmawiać o tym, jakie jeszcze są zastosowania blockchainu, o których może zapominamy, a które już funkcjonują i w świecie, i w sektorze finansowym, i w sektorze ubezpieczeniowym, i w różnych innych sektorach. Wy współpracujecie i współpracowaliście z wieloma bankami, współpracujecie z Biurem Informacji Kredytowej, gdzie, jak wiadomo, jest mnóstwo danych przechowywanych, czyli wygląda na to, że w tym świecie rewolucji chyba cyfrowej, tak to trzeba nazwać, blockchain jest wciąż nominalną i kluczową technologią, jeśli chodzi o na przykład przechowywanie, zarządzanie danymi. No bo to, że przy tokenizacji ten blockchain był i przy paru jeszcze innych obszarach, to wiemy, ale te dane. A I pojawił się jako teraz nowy trend, który będzie wchodził w różne obszary, wnikał bardzo mocno i może, tak jak powiedziałeś na początku, jest bardziej namacalny i zrozumiały dla człowieka, dlatego że wchodzę sobie, tak jak w Google, a to teraz mogę wejść w czata G P T, zadać mu dowolne pytanie, on mi na to odpowie. A tego blockchaina, tak jak ci klienci Taurona, nie widzisz, czyli jego zastosowanie w twoim życiu jest jakby niewidoczne, ale bez tego prawdopodobnie bezpieczeństwo danych byłoby w ogóle na innym poziomie. No to w jakim kierunku będzie y, zmierzał blockchain, twoim zdaniem, i gdzie jeszcze te zastosowania będą?
Coraz więcej zastosowań jest, są, to są zastosowania, które odchodzą od publicznych blockchainów typu kryptoaktywa, kryptowaluty i one się koncentrują coraz bardziej w obszarze enterprise'owym, czyli są firmy, ten przykład Biura Informacji Kredytowej jest bardzo ciekawy. Dlaczego? Bo Biuro Informacji Kredytowej de facto po konsultacjach długich z Związkiem Banków Polskich i z Komisją Nadzoru Finansowego stworzyła koncepcję platformy współdzielonej z wszystkimi polskimi instytucjami zarządzanymi albo kontrolowanymi przez właśnie K N F. Czyli jeżeli jest instytucja, czy to jest bank, czy ubezpieczyciel, czy fundusz inwestycyjny, czy jakaś inna instytucja kontrolowana przez K N F, no to Biuro Informacji Kredytowej ma dla nich ofertę również do komunikacji tej instytucji z klientami indywidualnymi zgodnie z prawem, z wytycznymi, z wytycznymi Unii Europejskiej. Tam są wytyczne odnoszące się do MiFID, wytyczne do, odnoszące się do trwałego nośnika informacji, przekazywania G D P R, czyli RODO. I te wszystkie wytyczne zostały zebrane i Biuro Informacji Kredytowej na naszej technologii zbudowało taki produkt. I wdrożyli to, to jest komercyjnie dzisiaj uruchomione u kilku klientów, między innymi w ubezpieczalniach, między innymi w banku, między innymi w fintechach i, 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 i zaczynają to promować coraz, coraz intensywniej. Natomiast tego typu właśnie ekosystemy pojawiają się coraz częściej w innych sektorach, nie tylko w finansach, ale w sektorach na przykład motoryzacyjnym. Słynny przykład Volkswagena, który wykryty został trochę przypadkowo, że ktoś zmieniał oprogramowanie bez upoważnienia, no, zmotywowało firmy motoryzacyjne, żeby wprowadzać systemy, ekosyst-, ekosystemy blockchainowe do wymiany informacji wewnątrz firmy, ale również w ramach swojego takiego, takiej grupy swoich e, poddostawców i, i, i odbiorców. I tego typu ekosystemy są budowane. My, my, my bierzemy udział w tego typu projektach, różnych projektach na świecie głównie. E, one są dzisiaj jeszcze na etapie bardziej pilotażowych niż, niż, niż komercyjnych, ale, ale, ale wydaje mi się, że to jest kierunek taki właśnie enterprise'owy blockchain. Jeżeli pozwolisz, to wrócę do tego A I, bo, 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 bo jeden wątek mi przyszedł do głowy, który jest bardzo ciekawy.
Oczywiście.
To jest wątek tego, że A I Z jednej strony jest wspaniałą technologią, ale z drugiej strony wyobraźmy sobie, jest to na pewno generator bardzo wielu fake newsów, albo fake wiedzy, albo fake czegokolwiek, nie? I jak my, ludzie, którzy są przyzwyczajeni do ufania, słuchamy źródłom, będziemy to rozróżniać.
Źródłom.
I tutaj no, pomysł na zastosowanie blockchaina jest przegenialny. No bo jeżeli mamy dla przykładu nasz projekt do wymiany dokumentów i danych, który zaimplementowaliśmy w wielu firmach, między innymi w Tauronie, jednym z powodów, dla którego to jest na blockchainie, to jest to, że Tauron chce uwiarygodnić, że dokument, który otrzymuje klient od Tauronu, jest właśnie pochodzący z Tauronu, podpisany cyfrowo przez Tauron i o tej, o tej godzinie przez Tauron. Wyobraźmy sobie teraz, jesteś redaktorem, który publikuje jakąś informację i tą informację opatrujesz podobnymi metadanymi. No wtedy jest bardzo ładnie, łatwo sprawdzić, czy ona została zmanipulowana, czy w ogóle pochodzi od ciebie. To jest naprawdę bardzo fajne zastosowanie technologii blockchain, którą, któremu się chętnie przyjrzymy.
Na pewno będziemy się temu przyglądać i, i to pewnie w nadchodzących miesiącach. A na koniec zapytam Cię, jakie interesujące projekty Wy macie przed sobą, co Billon robi teraz, nad czym pracujecie, oczywiście na ile możesz zdradzić. I jeszcze jakbyś mógł troszeczkę opowiedzieć, bo mówiłeś o klastrze, o takim cyberklastrze, w którym też jest parę firm, z którymi współpracujecie w jakiś sposób. Ta cyfrowa rewolucja i ta zmiana, ta transformacja prowadzi do tego, że świadomość będzie rosła, firmy będą szukały rozwiązań, będą się łączyć, będą powstawać klastry. Bardzo dobrze. A jakie korzyści biznesowe z tego płyną?
Słuchaj, a, a propos klastra, no to ja jestem pod wrażeniem tego, co zrobili ludzie z Instytutu Kościuszki, bo stworzyli kilka, półtora roku temu taki właśnie klaster, który nazwali Cyber Made in Poland. Zauważyliśmy, że jest bardzo dużo firm cyberbezpieczeństwa, które realizują, które budują różnego typu rozwiązania w Polsce. No i po, po półtora roku do tego klastra przyłączyło się ponad czterdzieści firm. No i jest teraz taka skoordynowana promocja technologii cyber w, w świecie przez ten klaster. Ale dlaczego mówiłem w kontekście blockchaina? Bo jedna z firm, która jest w klastrze, nazywa się Cycop, ona robi system do zarządzania anomaliami albo do wykrywania anomalii w sieciach I T, do zarządzania wydajnością sieci I T, wykrywania miejsc, gdzie ta wydajność jest, jest słabsza. I teraz firma Cycop powiedziała, że wszystkie informacje, które są generowane przez ten system, one mają bardzo wysoką wartość. One głównie mają wysoką wartość w przyszłości dowodową, przed audytorem. No i tak pomyśl, porozmawialiśmy sobie wielokrotnie i powiedzieliśmy, no to właśnie takie informacje należy rejestrować na blockchainie. Jak zarejestrujemy na blockchainie, to jak przyjdzie audyt, to pokażemy mu, no tak To się wydarzyło w systemie i mamy to bezsprzecznie za, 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 zarejestrowane na blockchainie. I połączyliśmy technologię cyber, cyberbezpieczeństwa właśnie z technologią blockchain, co wydaje się też jest takim trendem na świecie, bo zauważam to tu, to tam, że firmy cyber na świecie poza Polską również o tym, o tym myślą. Więc warto się przy, przyjrzeć klastrowi i tego, tym, co koledzy robią. Natomiast jak pytasz o projekty Billona, to naszym największym, najciekawszym projektem jest projekt dla Komisji Europejskiej. To jest projekt w ramach Europejskiego Partnerstwa Blockchainowego, European Blockchain Partnership, który był podpisany w dwa tysiące osiemnastym roku, konsekwentnie bardzo realizowany. Unia Europejska, Komisja Europejska chce stworzyć ogólnoeuropejski blockchain. Co więcej, chce stworzyć ten blockchain nie na amerykańskim blockchainie. Może to trochę za, na, na wyrost powiedziałem, ale tak, tak, tak te prace trwają. No i jesteśmy wybrani jako jeden z trzech systemów, który po półtora rocznych testach, testowali dziewięć w sumie systemów, po półtora rocznych testach zostaliśmy zaproszeni do teraz w ostatniej fazy tak zwanych field testów na dużą skalę. Dużo tych węzłów, no po prostu jedna z większych instalacji chyba blockchainowych, prywatnych blockchainowych instalacji na świecie, jaka powstała, to razem z nami i dwoma innymi producentami, jeden ze Szwecji, drugi z Niemiec. I teraz po co oni to robią? No właśnie robią po to, żeby móc zarządzać tożsamością obywateli w sposób suwerenny, bo inaczej się nie da. Albo, albo stworzymy mega mObywatela na całą Unię Europejską i powiemy, chłopaki, wyłączcie mObywatela w Polsce, wyłączcie w Austrii, wyłączcie...
Będzie jeden system, jedna aplikacja, żeby w całej Unii poruszać się z tą swoją tożsamością?
I tego. Będzie. Tylko że to będzie tak, że będą aplikacje w poszczególnych krajach, w Polsce, w kraju, w Polsce będzie mObywatel, ale powiedzmy, że w Polsce, a w Niemczech będzie aplikacja niemiecka, natomiast Niemiec, kolega z Niemiec, będzie mógł zweryfikować prawidłowość danych za pośrednictwem łącza blockchainowego między nimi.
We właściwej wersji językowej, powiedzmy, tak? Mhm.
Czyli blockchain będzie takim integratorem różnych baz danych w różnych krajach. I to robimy. I ciekawym pierwszym zastosowaniem, jaki jest obecnie przez tą Komisję Europejską podniesiony jako najważniejszy, no można zga- zga- zgadnąć, to jest cyfrowy paszport produktu.
Mhm.
W ramach Europejskiego Zielonego Ładu Unia Europejska chce każdy produkt otagować. Chce powiedzieć, ten produkt ma takie parametry, różne parametry, z tego jest zrobiony, tutaj recycling, inne rzeczy. I teraz każdy produkt dostanie swój certyfikat. I to nie będzie zapisywane oczywiście na papierze, tylko będzie zapisywane w rejestrze rozproszonym, żeby to było możliwe w ogóle, no bo mamy tych produktów wszędzie całą masę przecież, a komponentów tych produktów i innych rzeczy. To właśnie buduje się gigantyczną strukturę rozproszoną. I wiara jest taka, na razie realizujemy tą wiarę zgodnie z planem, udaje się. Wiara jest taka, że system rozproszony po prostu będzie wielokrotnie bardziej wydajny do takiej, do takiej dużej skalowalności niż centralna, monstrualna baza danych.
O bardzo ciekawych, nowatorskich wręcz rozwiązaniach i zastosowaniach technologii blockchain oraz o tym, jak blockchain może współpracować, nie walczyć z A I, opowiadał Jacek Figuła, dyrektor sprzedaży Billon Group. Bardzo Ci dziękuję, Jacek, że byłeś u mnie w programie.
Dzięki za zaproszenie.
A Państwa zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Właśnie u mnie tacy goście, którzy będą opowiadać o tym, o czym nie wszędzie przeczytacie, a warto to wiedzieć. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.